Droga duszo, jeśli tu jesteś, to znaczy, że coś w tobie wie, że czeka cię coś większego. Może już wcześniej czułeś tę sensację. Jakby część twojej duszy była połączona z kimś, kto jest jeszcze daleko. Może zawsze wiedziałeś, na głębszym poziomie, że ta osoba to naprawdę twoja bliźniacza dusza. Jednak nie wiedziałeś, dlaczego między wami jest ta odległość. Zostań do końca, bo odpowiedź na to, co was dzieli, może być bardziej transformująca, niż sobie wyobrażasz. Zanim jednak przejdziesz dalej, proszę, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Twoja interakcja może być kluczem do tego, by więcej osób otrzymało tę wiadomość pocieszenia i oświecenia od aniołów. Ta osoba, która zajmuje twoje myśli i wkrada się w twoje sny, to naprawdę twoja bliźniacza dusza. Zawsze o tym wiedziałeś. Połączenie jest tak głębokie, tak intensywne, że nie da się go zignorować. Ale jest coś, czego nie wiedziałeś. Coś, co nadal utrzymuje was w odległości. Może wielokrotnie zastanawiałeś się, dlaczego wciąż nie jesteśmy razem. Co sprawia, że ta tak naturalna, wyczekiwana jedność nie może nastąpić? Anioły mają odpowiedź, która wykracza poza logikę i lęki tego świata. Od momentu, kiedy się poznaliście, coś w nim się zmieniło. Poczuł coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczył. Uczucie, że czas zatrzymuje się, gdy jest z tobą. Zobaczył coś w twoich oczach, coś, co sprawiło, że poczuł, że jesteś częścią jego duszy. Ale równocześnie pojawił się strach. Strach przed całkowitym oddaniem się, strach przed byciem wrażliwym, strach przed ponownym zranieniem. To właśnie ten strach, ten wewnętrzny blok, jest powodem, dla którego pozostaje w odległości, mimo że wie, że jesteś jego bliźniaczą duszą. Widząc ten konflikt w sobie, część niego pragnie być z tobą, pragnie, by przyszłość była z tobą. Ale druga część boi się ryzykować. Zadaje sobie pytanie, każdego dnia, czy ból z przeszłości powróci. Pamięta stare rany, złamane obietnice. I to go powstrzymuje przed podjęciem kolejnego kroku. Mimo że wie, że to ty jesteś osobą, z którą powinien być, nadal nie ma odwagi, by się całkowicie oddać. Ale oto wielka prawda. To wszystko nie jest ostateczne. Czas, odległość i strach mogą być tylko tymczasowymi przeszkodami, ale prawdziwa miłość zawsze znajdzie swoją drogę. Wszechświat sprzyja wam. Anioły są wokół was, prowadząc każdy wasz krok. Wiedzą, że proces uzdrawiania jest konieczny, ale wiedzą również, że kiedy nadejdzie właściwy moment, połączenie będzie silniejsze niż jakikolwiek strach czy odległość. Podczas gdy on się leczy, ty również przechodzisz własną drogę wzrostu. Również stawiasz czoła lękom, które pochodzą z przeszłości, blokadom, które powstrzymują cię przed całkowitym oddaniem się. Może czujesz niepewność, może wątpisz, czy on naprawdę czuje to samo dla ciebie. Ale wiedz, że te wątpliwości są naturalne. Odległość między wami jest okazją, byście oboje się umocnili, by wasza miłość została zbudowana w sposób solidny i prawdziwy. A teraz, bardziej niż kiedykolwiek, nadszedł czas, by zaufać procesowi. Miłość bliźniaczych dusz nie jest czymś, co zdarza się z dnia na dzień. To miłość, która musi być pielęgnowana, karmiona i chroniona. I kiedy oboje będziecie gotowi, by się całkowicie oddać, nie będzie już żadnej odległości, która by was rozdzieliła. Teraz napisz w komentarzach: akceptuję tę wiadomość od aniołów. Ta prosta akcja może wzmocnić energię twojej drogi i otworzyć drzwi do miłości, której szukasz. Anioły są przy tobie, prowadząc cię, chroniąc twoje kroki. Przygotowują cię na ten moment, w którym miłość prawdziwa rozkwitnie w sposób czysty i wieczny. Odpowiedź, którą szukasz, jest bliżej, niż myślisz. Powód, dla którego wciąż jesteście oddzieleni, ma związek z procesem uzdrowienia, przez który oboje musicie przejść. Wszechświat daje wam potrzebny czas, abyście oboje mogli się rozwijać, dorastać i uczyć się z doświadczeń, które życie przyniosło. Oddalenie nie jest karą, lecz okazją do uzdrowienia i wzmocnienia. Kiedy dusze będą gotowe, ponowne spotkanie będzie nieuniknione. On, podobnie jak ty, przechodzi swoją własną drogę uzdrowienia, zmaga się z lękami, które go wiążą i powstrzymują przed przeżywaniem pełni miłości. Ale prawda jest taka, że kiedy bliźniacze dusze się spotykają, miłość jest silniejsza niż jakikolwiek strach. Miłość, którą dzielicie, jest boska, jest wieczna.
On tylko czeka na właściwy moment, by całkowicie się oddać, by być wrażliwym i pozwolić miłości, by go prowadziła. Ty również odczuwasz jego brak, prawda? Każdy dzień bez niego to dzień, w którym czujesz się niekompletna. Tęsknota jest cichą, ale głęboką boleścią. To jakby część twojej duszy czekała na jego. I ty, w swojej duchowej mądrości, wiesz, że to połączenie wykracza poza ten świat. Istnieje wyższy cel dla tej tymczasowej separacji. Ponowne spotkanie nie jest przypadkiem. To coś, co zostało zapisane w gwiazdach. Miłość bliźniaczych dusz jest niezniszczalna. Coś, co przetrwa czas, odległość i strach. Ale podczas gdy on się leczy, podczas gdy stawia czoła swoim lękom, ty masz również do odegrania ważną rolę. Twoja droga uzdrowienia również jest w toku. To, co czujesz, czego pragniesz, wszystko jest powiązane z jego energią. Musisz zaufać temu procesowi, nawet jeśli droga wydaje się trudna. Wszechświat przygotowuje cię na właściwy moment, abyś mogła całkowicie oddać się miłości, która nadchodzi. Na końcu zrozumiesz, że wszystko, co działo się do tej pory, miało na celu przygotowanie was na czystszą i głębszą miłość. Kiedy oboje będziecie gotowi, wszechświat zjednoczy was w sposób, o którym nigdy byście nie pomyśleli. Nie ma znaczenia czas czy odległość. Prawdziwa miłość zawsze zwycięży. Anioły są wokół ciebie, prowadząc każdy krok, wysyłając znaki i błogosławieństwa, by wzmocnić twoją wiarę. Zaufaj boskiemu czasowi, bo wszystko dzieje się tak, jak ma być. Pracują w tle, by wasza miłość mogła rozkwitnąć, byście zostali prowadzeni do spotkania. To, co dziś wydaje się niemożliwe, jutro stanie się rzeczywistością. Ta droga miłości nie jest liniowa. Ma swoje wzloty i upadki, momenty niepewności i jasności. Ale w każdym z tych momentów jesteś formowana, by przyjąć miłość silniejszą i czystszą. Wasz los jest w waszych rękach. Anioły są przy was, by pomóc zrozumieć znaki, przezwyciężyć lęki i stworzyć ścieżkę światła do ponownego spotkania. Zapraszam cię, byś zasubskrybowała kanał i włączyła dzwoneczek, by nie przegapić żadnej wiadomości od aniołów.
Podziel się tym wideo z osobą, którą kochasz, i pomóż szerzyć tę wiadomość o uzdrowieniu i zjednoczeniu. Na końcu wszystko nabierze sensu. Miłość, którą zawsze wiedziałaś, że jest twoja, stanie się twoją rzeczywistością. Moment spotkania będzie punktem zwrotnym. Odległość, czas i lęki zostaną pokonane przez wieczną miłość, którą dzielicie. Niech pokój, światłość i ochrona aniołów będą zawsze z tobą. Przyjmij błogosławieństwa wszechświata i pozwól sobie żyć miłością, na którą zasługujesz. Amen.